Tablet Samsung Galaxy Tab S8 S8+. Duży wyświetlacz o zredukowanych ramkach i zaokrąglonych rogach zapewnia niesamowite wrażenie wizualne podczas korzystania z rozrywki. Centralnie umieszczona przednia kamera zapewnia szeroki kąt widzenia oraz aktywne kadrowanie, dzięki któremu znajdziemy się zawsze w centralnej części kadru. Zestaw trzech mikrofonów gwarantuje najlepszy odbiór naszego dźwięku, co sprawia, że tablet Galaxy Tab S8 S8+ jest idealny do pracy i nauki zdalnej. Dzięki pojemnej, inteligentnej baterii bez problemu urządzisz sobie filmowy maraton, zaś obsługa szybkiego ładowania 45 W szybko na nowo zapewni urządzeniu pełną moc. Galaxy Tab S8 S8+ działają w 5G i Wi-Fi 6E. Na tablecie masz więc najszybszą łączność Wi-Fi, która dodatkowo poprawi Twoją efektywność. Możesz teraz przesyłać pliki na inne swoje urządzenia Galaxy z prędkością do 2,4 gigabitów. Doświadcz błyskawicznej prędkości, grając w pełne akcji gry i używając zaawansowanych aplikacji. Wszystko to za sprawą supermocnego procesora Snapdragon. Wbudowana pamięć wewnętrzna 128 GB zapewnia przestrzeń do przechowywania Twoich ulubionych gier, plików, zdjęć i filmów. Tablet Galaxy Tab S8 posiada czytnik linii papilarnych na wyświetlaczu, podwyższający poziom zabezpieczenia, które chroni Twoje dane dzięki Samsung Knox. Odbieraj telefon lub odpisz na wiadomość na tablecie, na którym właśnie oglądasz ulubiony serial. Bez ograniczeń odległości. Działa nawet wtedy, gdy telefon i tablet są podłączone do różnych sieci Wi-Fi i LTE. Pracuj wygodnie na kilku urządzeniach. Kopiuj tekst lub obraz z telefonu na tablet i odwrotnie. Możesz też korzystać z wygodnej synchronizacji notatek w aplikacji Notatki Samsung i mieć do nich stały dostęp na wszystkich swoich urządzeniach Galaxy. Pisz, projektuj, szkicuj lub rysuj, a Twoje najbardziej szalone pomysły staną się rzeczywistością dzięki rysikowi S Pen z 4096 poziomami nacisku. To jedno narzędzie kryje w sobie 1000 innych, dając Ci imponujące możliwości. Dzięki łączności Bluetooth rysik obsługuje gesty. Możesz korzystać z nich, by robić selfie, zmieniać slajdy na prezentacji, czy nawet wygodnie i z odległości sterować oglądanym wideo.